Cześć. Wy-, witam Was na moim kanale Zapytaj Tarota. To ja. Dzisiaj widzicie mnie w parku, czerwony płaszczyk, trzeba się doenergetyzować. E, szukam wiosny. E, postanowiłam się trochę pooddychać. Wczoraj miałam dużo zapytań a propos tej mapy marzeń i postanowiłam, że korzystając z okazji nagram Wam filmik, e, co to jest ta mapa marzeń i jak ją należy prawidłowo wykonać. No mapa marzeń, co to jest? No, jaki jest koń, każdy widzi. E, mapa marzeń to naklejone na kartce, najlepiej. Na, to nie musi być taka wielka, ona może być, tylko też nie może być taka malutka. E, szukasz w gazetach, na przykład marzysz o tym, żeby wyjść za mąż albo być w cudownej relacji, albo poprawić swoją relację, to szukasz w gazetach taki obrazek, który najbardziej przywołuje do twojego serca. To nieważne, kto tam jest na tym obrazku, to jest nieistotne. E, chodzi o samą sytuację, że na przykład ludzie są bardzo objęci, całują się, widać, że są w sobie zakochani, albo jak bio-, e, że biorą ślub, tak? E, więc takie obrazki postaraj się znaleźć, naklejasz. Marzysz o pięknym domu, zobaczysz jakieś zdjęcie, obrazek pięknego domu, naklejasz na tą kartkę. Marzysz o miłości spełnionej, no to tak jak już mówiłam, to może być para albo po prostu serduszko, coś, co tobie się kojarzy z miłością. Czy marzysz o, nie wiem, jesteś z kimś w konflikcie i chciałbyś, żeby ten konflikt się załagodził, to na przykład dwoje ludzi podaje sobie dłoń. E, cokolwiek to jest, to znajdź taki obrazek, e, który będzie jak najbliżej tego twojego marzenia. Można to napisać, e, tak, załóżmy, no nie masz dostępu do gazet, chociaż w każdej żabce jest tyle gazet. Najlepiej jest naklejać. To jest w ogóle założenie m-, m-, mapy marzeń. Ale jeżeli nie naklejasz, to, to możesz napisać, po prostu wysłać intencję, to można zawsze. I możesz, to jest też świetnie działające, tylko to dla osób, które, u mnie to kompletnie nie działa, <laughs> bo ja nie umiem rysować, ale jeżeli umiesz rysować i lubisz to robić, to narysuj, e, to, czego pragniesz, sukcesu, no cokolwiek to będzie. I teraz tak, można zrobić mapę marzeń do końca życia, tak? Do końca swojego życia, nie wiemy, ile ono będzie trwało, to chcę to, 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 to i to. Można zrobić na trzy miesiące, można zrobić na pół roku, można zrobić na rok. To wszystko tak naprawdę zależy od ciebie, czego chcesz. Co ja wam radzę? Że jeżeli na przykład będziesz, aha, jeżeli finanse to jakieś, nie wiem, sztaby złota naklej, czy pieniądze, czy czek, milion dolarów, coś takiego.
Jeżeli na przykład teraz obecnie brakuje ci do pierwszego, a marzysz o, o tym, żeby być bogata i zamożna, to wklejenie, mm, wklejenie czeku jestem milionerką albo napisanie jestem milionerką, to ci twój wewnętrzny krytyk tego nie puści. Nie uwierzy w to i powie nieprawda, bzdura, nie ma mowy. Więc jeżeli brakuje ci do pierwszego, to y, niech twoje marzenie na planie będzie takie, wystarcza mi do pierwszego, a potem y, albo mam więcej niż mi potrzebuje, tak? I to wtedy wewnętrzny krytyk ci pójdzie, y, y, puści ci to dalej we wszechświat. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że marzenie musisz, to co chcesz wygenerować, wykreować, przyciągnąć do siebie, to musisz zaufać. Musisz być pewna, że góra ci to da. Jakim sposobem? To już jest sprawa góry, nie twoja. Twoim zadaniem jest wierzę, choćby się nie wiem co y, zrobiło, to ja wiem, że tak będzie. I wtedy tak, bo na przykład jeżeli od lat jesteś sama i nie masz szczęścia do mężczyzn i ciągle pakujesz się w jakieś e, niefajne relacje i e, to na, wysyłając, e, robiąc mapę marzeń, pisą, pisząc, e, że jestem bardzo szczęśliwa, e, mam in, in, fantastycznego mężczyznę, idealnego mężczyznę i jestem w kapitalnym związku, nie zadziała. Najpierw napisz, bo, bo dlaczego nie zadziała? Bo prawdopodobnie u, uważasz, że wszyscy faceci to świnie, albo że nie masz szczęścia do mężczyzn i mężczyźni wykorzystują. U panów to będzie tak, że kobiety wykorzystują, że czyhają na pieniądze, że chcą je, żebyście je utrzymywali. Jeżeli macie takie poglądy na temat mężczyzn czy kobiet, to to nie zadziała. To wtedy y, ludzie się na mnie dziwnie patrzą, bo siedzę na ławce, <laughs> że gadam do kamery. To wtedy najpierw sobie napisz na mapie marzeń: bez przerwy spotykam fantastycznych mężczyzn, tak? Albo mam wokół siebie, spotykam bez przerwy fantastyczne kobiety. Mam wokół siebie fantastycznych przyjaciół. Jeżeli wysyłasz, chcesz mieć przyjaciół. Zacznij od tego i wtedy bym cię namawiała, bo właściwie każdego dnia można robić um, mapę marzeń. Teraz jest bardzo dobry czas energetyczny, a to powiem na końcu. Dlaczego teraz? Tak? Zastanów się, co chcesz na tej mapie marzeń nakleić, napisać, cokolwiek.
Tak, żebyś ty sam uwierzył. Bo jeżeli, tak jak mówiłam, jest, na przykład chcesz schudnąć i powiesz za tydzień, o Boże, telefon dzwoni, ale ja tylko rozłączę. <laughs> Zawsze tak jest, że, że zawsze ktoś zadzwoni. Więc jeżeli, uciekł mi wątek, aha, jeżeli na przykład chcesz schudnąć i powiesz, za tydzień mam dwadzieścia kilogramów mniej, oczywiście to przesadnie, to wiadomo, że nie. Na, chcesz schudnąć, to zrób sobie mapę marzeń, jestem konsekwentna w swoim działaniu i przyklej fantastyczną jakąś modelkę. Tak chcę wyglądać, to jest dla mnie inspiracja. Nie poddam się w trakcie diety, czy ćwiczeń, czy coś. Będę dążyła do tego. Jak? Zobaczysz, to się wtedy energetycznie zaczyna kapitalnie układać. O, i to. Y, tak postępujcie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące mapy marzeń, to piszcie w komentarzach. Ja dzisiaj postaram się zrobić jeszcze ze trzy, y, ze trzy czytania na kwiecień dla znaków zodiaku. Jestem bardzo zajęta w tej chwili i mm, jutro wyjeżdżam. Jutro to na pewno nic nie zrobię. Może w niedzielę po południu, jak już wrócę. Także koziorożce, y, wodniki i rybki, bardzo was przepraszam. Bądźcie cierpliwi. Może właśnie tak ma być, że wy macie teraz naukę cierpliwości, bo inne znaki już mają. Także piszcie, jeżeli coś jest niejasne. I teraz tak, jak już zrobicie do niedzieli, proszę was, jeżeli czegoś chcesz, to znajdziesz czas i determinację, żeby to zrobić. Do niedzieli robisz, czy piszesz, czy, czy wklejasz, czy cokolwiek, robisz taką, taką e, mapę marzeń. Na siedem dni. siedem dni wkładasz do <laughs> lodówki, pod poduszkę do spania, niech ona tam sobie leży i nabiera twojej energii, a potem e, wkładasz do szuflady, na półkę, do książki, gdzie bądź. Możesz ją zgiąć, to tam nie, ona nie musi być w ramce. Niektórzy wieszają i yy, na lodówce i wiem, że to fajnie też działa, że tak poprawia. Ty jak poczujesz? Z serca, jak poczujesz? Nie co głowa ci powie, jak poczujesz, e, co chcesz zrobić. Tylko nie palimy. Nie palimy, kochani, bo wtedy spalisz swoje marzenia, tak? Intencja jest inna. I wtedy odpuszczamy. Macie problem z tym, co to znaczy odpuścić? Zaufać. Być pewnym, że tak się stanie. Bez względu na wszystko. Dlatego jeżeli robisz to pierwszy raz, to zachęcam cię nie, nie na grubo, tylko na bardziej tak mniejsze te, te, tą mapę marzeń, żebyś się przekonał, przekonała, że to działa. Okay?
To chyba wszystko, tak? Do niedzieli. Yy, znajdźcie gazety, w Żabce jest po prostu multum różnych gazet. gazet. Zainwestujcie w to, w te swoje marzenia. Nie bójcie się, bo to tak samo się nie zadzieje. Najpierw ty coś zrób, wyślij intencję do góry, a góra ci to da. Tylko odpuść i zaufaj. Okay? Jeżeli coś, tak jak mówiłam, macie pytania, to zapraszam do komentarzy albo piszcie do mnie maila, to będę wam zmonitorować. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w następnych czytaniach. Cześć, pa!